Audiodeskrypcja rzeźb Mutant stojący i Mutant siedzący. Tytuły: Instalacje artystyczne Mutant stojący i Mutant siedzący. Autor Magdalena Abakanowicz. Technika: tkanina jutowa, burlap, utwardzona żywicą. Wymiary: Mutant stojący. Wysokość 110 cm, szerokość 205 cm, głębokość 55 cm. Mutant siedzący. Wysokość 140 cm, szerokość 230 cm, głębokość 90 cm. Czas powstania. Mutant stojący 1994-1995 rok. Mutant siedzący 1996 rok. Z kolekcji Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku. Opis. Rzeźby autorstwa Magdaleny Abakanowicz, Mutant stojący i Mutant siedzący, przedstawiają abstrakcyjne, organiczne formy, które nasuwają skojarzenia ze zdeformowanymi, czworonożnymi zwierzętami. Obie rzeźby charakteryzują się surowością wykonania i monumentalnością oraz brakiem wyraźnych detali. Wykonane są z tkaniny jutowej, co nadaje im specyficzną, szorstką fakturę przypominającą pomarszczoną, twardą skórę słoni. Mutant stojący to masywna forma, zwalisty, walcowaty korpus wsparty na czterech kolumnowych nogach. Wydłużony korpus z zaznaczonym tułowiem i zarysem szyi zakończony jest bezkształtnym łbem, pozbawionym detali, takich jak pysk, oczy czy nozdrza. Nogi są lekko rozstawione, co zapewnia rzeźbie stabilność. Mutant siedzący również posiada masywny korpus, ale opiera się na dwóch przednich kolumnowych nogach i dwóch tylnych zgiętych w sposób sugerujący pozycję siedzącą. Podobnie jak mutant stojący, posiada długi, wyciągnięty do przodu łeb bez wyraźnych detali. Obie rzeźby mają obłe, organiczne kształty i chropowatą, matową fakturę z widoczną strukturą tkaniny jutowej, licznymi załamaniami i nierównościami powierzchni. Użyty materiał sugeruje miękkość w dotyku. Jednak użyta przez artystkę przeźroczysta żywica, którą została nasączona powierzchnia rzeźby, usztywniła tkaninę, nadając jej twardość. Kontekst. Twórczość Magdaleny Abakanowicz często eksploruje tematy kondycji ludzkiej i relacji człowieka ze światem zwierząt. Rzeźby Magdaleny Abakanowicz budzą w oglądających refleksję na temat różnic pomiędzy tym, co ludzkie, a tym, co zwierzęce. Swoim nieokreślonym do końca kształtem, ani w pełni ludzkim, ani w pełni zwierzęcym, sugerują, że takich różnic nie ma. Według autorki zwierzęta mają z ludźmi wiele wspólnych cech.
intuicję czy wrażliwość. Od ludzkiego gatunku niezaprzeczalnie różni je percepcja rzeczywistości. W rzeźbach Abakanowicz zwierzęta charakteryzuje nieprzenikniona, odwieczna wiedza istnienia, której człowiek nigdy nie będzie w stanie ani zgłębić, ani posiąść. Audiodeskrypcja Joanna Gellner. Korekta i konsultacja Adrian Wyka i Elżbieta Lang. Czytał Marcin Baran.